Pierwszy wiek naszej ery. Imperium Rzymskie jest u szczytu potęgi. Wiele podbitych ludów podnosi bunt przeciwko Rzymowi. W Judei w siedemdziesiątym roku wybucha żydowskie powstanie. Rzymskie legiony tłumią rewoltę. Święte miasto Jerozolima zostaje zniszczone. Kilkadziesiąt lat później cesarz Hadrian wizytuje Judeę. Widok zniszczonej Jerozolimy poruszył Hadriana. Cesarz postanowił odbudować miasto na podobieństwo Rzymu, uosabiając rzymską kulturę i religię. Hadrian wydał zarządzenie, aby na miejsce zburzonej świątyni jerozolimskiej zbudować świątynię Jupitera. Jednocześnie zakazał pod groźbą kary śmierci obrzezania, które uważał za ohydne okaleczenie. Dla Żydów było tego za dużo. Wybucha powstanie, na czele którego staje Szymon ben Kosba. Mędrcy żydowscy nadają mu nowe nazwisko bar Kochba, syn gwiazdy. Ogłaszają Bar Kochbę Mesjaszem, zbawcą Żydów. Bunt wybucha w Medein w środkowej Judei.
Żydzi oblegają garnizony rzymskie, zmuszając wojska rzymskie do kapitulacji. Pada największy garnizon w Jerozolimie. Bar Kochba zaczyna bić własne monety z datą pierwszy rok wyzwolenia Jerozolimy. Cesarz Hadrian został powiadomiony o rozmiarach buntu. Z Brytanii zostaje sprowadzony Sextus Juliusz Sewerus, mający doświadczenie w radzeniu sobie ze zbuntowanymi ludami. dwanaście legionów, trzydzieści pięć tysięcy legionistów rusza do walki z Żydami. Rzymskie legiony rozpoczynają tłumienie buntu. Rzymianie niszczą miasta i wsie, mordują ludność żydowską. Rozpoczyna się ludobójstwo. Według źródeł łacińskich ginie pięćset osiemdziesiąt tysięcy Żydów. Bar Kochba zamyka się w fortecy Betar.
Rzymianie przez wiele miesięcy oblegają fortecę. Po wielu atakach twierdza zostaje zdobyta. Bar Kochba zostaje zamordowany. Powstanie upada w listopadzie sto trzydziestego piątego roku. Z rozkazu Hadriana rozpoczynają się prześladowania ludności żydowskiej. Ocaleni Żydzi zostają wygnani z Judei. Rozproszyli się po całym świecie starożytnym. Hadrian nie zadowolił się wymordowaniem mieszkańców Judei. Starał się usunąć wspomnienia o ojczyźnie Żydów z pamięci świata. Dlatego też nazwę Judea została wymazana z wszystkich rzymskich map. Zastąpiła ją Palestyna. Wybór był najbardziej celowy. Przypisano całą Judeę nazwie odwiecznych wrogów Żydów, Filistynów. Jerozolima zmieniła nazwę na Aelia Capitolina, do której wstęp Żydom został na zawsze zabroniony. sto pięćdziesiąt lat po stłumieniu powstania Bar Kochby cesarz Konstanty pierwszy, pierwszy chrześcijański cesarz Rzymu, pozwolił Żydom na powrót do Jerozolimy, by mogli raz w roku opłakiwać jej zburzenie pod ścianą płaczu, fragmencie ocalałej ściany żydowskiej świątyni Salomona.